Linię od strony hangaru startuje mróweczka. Jeżeli potrafi poprowadzić skrzydło wyżej, to tak, żebym krąg z nią zrobił. Włącz silnik.
Na linię od strony hangaru mróweczka, jak da, wysokość kręgu, silnik pracuje.
Pilot gotów, podwieszenie sprawdzone.
Pilot gotów, podwieszenie sprawdzone.
Jazda, jazda, jazda. Przytrzymaj linę. Puść taśmy, puść taśmy. Okej. Dobra, przestań piszczeć, kurde balacha. I lewa leciutko w dół. Trzymaj. To piszcze działa. O tak. Dobrze. I odpuść tą lewą do góry płynnie. Dobrze. I jeszcze lewa w dół. Przytrzymaj. Dobrze. Okej. Dobra, Romek, dość wysokość. Prawo zakręcamy. Przechyl się. Przechyl się. Przechyl się mocno. Jeszcze się przechyl. Nie bój się, nie głowa, tylko cała ty. I po prostej. Już po prostej lecisz. Po prostej, do góry ręce. I w lewo się przechylamy teraz. Bez sterówki. Bez. Tylko sama się przechylasz. Tak lecisz. Dobra, po prostej. Prosto. Wyprostuj się. Ręce do góry. Dobrze. I teraz w lewo się przechyl mocno, troszeczkę sterówki. Dobra, okej. I obie steróweczki płynnie w dół, w dół, w dół, do oporu, prawa mocniej w dół, prawa mocniej w dół, obróć się. Obróć się i obie za siebie. No, która mocniej? Właśnie, bardzo dobrze. No dobrze, dziewczyno. Pierwsze kółeczko zrobiłaś w życiu. Już jest powód do lania skóry.